Ile zarabiali nowożytni Polacy w szesnastym wieku? W Złotym Wieku złote były także pieniądze, przynajmniej oficjalnie. W listach, dokumentach i innego rodzaju źródłach wartości pieniężne były podawane z zasady w złotych monetach, stąd właśnie talary, skudy czy floreny. System finansowy renesansowej Europy był niezwykle zagmatwany, ale głównie ze względu na mnogość nazw. W rzeczywistości większość z nich oznaczała mniej więcej to samo: kwotę odpowiadającą monecie zawierającej około trzy i pół grama złota i wartej około trzydziestu groszy. W Polsce taki nominał nazywano florenem lub złotym polskim. Drugim popularnym określeniem były dukaty. Za panowania Zygmunta Starego jeden floren, czyli jeden złoty polski, przeliczał się oficjalnie na zero przecinek siedem dziesiątych dukata, a jeden dukat na jeden i cztery dziesiąte florena. Wartość florena była zapisana ustawowo i niezmienna. Z kolei cenę dukatów regulował rynek. Mówiąc w dużym uproszczeniu, floreny to waluta, natomiast dukaty, nazywane też czerwonymi złotymi, fizycznie istniejący pieniądz. W rzeczywistości sprawa jest bardziej skomplikowana. Po pierwsze, realnie istniejących złotych monet było w obiegu bardzo mało. Prawdziwe rozliczenia odbywały się w groszach. Po drugie, zależnie od kontekstu, różnica wartości pomiędzy dukatami i florenami może być zerowa lub wynosić kilkanaście do kilkudziesięciu procent. Po prostu autorzy źródeł oraz historycy piszący o florenach często mieli na myśli tak naprawdę dukaty lub odwrotnie. Dobre wyobrażenie o wartości florenów dają informacje o zarobkach i cenach za panowania Zygmunta Starego, a przede wszystkim Zygmunta Augusta do tysiąc pięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Urzędnik państwowy średniej rangi otrzymywał nie więcej niż trzydzieści, a często tylko dziesięć florenów rocznie. Podobny był pułap zarobków elit w dużych miastach. Szczegółowe dane z Lublina wskazują, że skarbnik miejski otrzymywał niespełna dwadzieścia florenów rocznie. Gaża organisty wynosiła około dziewięć florenów, a nauczyciela poniżej sześciu florenów za dwanaście miesięcy pracy. Podobnie kształtowały się zarobki wielu rzemieślników, a robotnicy niewykwalifikowani nie mogli liczyć nawet na tyle. Ogółem w miastach mało kto zarabiał więcej niż trzydzieści florenów rocznie. To zresztą i tak była astronomiczna kwota dla prostych chłopów. Ludzi, którzy zwykle przez całe swoje życie nie mieli okazji zobaczyć choćby jednej złotej monety. Prawdziwy majątek w renesansowej Polsce można było zbić jako właściciel dóbr ziemskich lub człowiek na usługach dworu. Najwyżsi urzędnicy dworscy otrzymywali pensje w wysokości około dwustu florenów. Pokrywano im także koszty utrzymania orszaków i sług.
W przypadku marszałka nadwornego Zygmunta Augusta było to łącznie nawet tysiąc florenów rocznie. Podobną pensję podstawową Jagiellonowie płacili swoim lekarzom, choć najbardziej zaufani z nich dostawali nawet siedemset florenów rocznie. Także królewski Golibroda zgarniał okrągłą sumę stu florenów rocznie. Z kolei królowa Bona Sforza, mamce opiekującej się jej synem i karmiącej go piersią, podarowała dwieście czterdzieści florenów i szesnaście łokci czarnego aksamitu. Na swoje pensje nie mogli narzekać nawet szeregowi członkowie królewskiej orkiestry. Dostawali po czterdzieści florenów rocznie. Nieco mniej opłacało się bycie księdzem. Wprawdzie pracujący na krakowskim uniwersytecie doktor teologii otrzymywał czterysta florenów, a nadworny kapelan nawet więcej, ale już szeregowi duchowni mogli liczyć co najwyżej na kilkadziesiąt florenów rocznie. Wiele towarów pozostawało zupełnie poza zasięgiem szerokich warstw społeczeństwa. Konie pociągowe kosztowały co najmniej sześć siedem florenów, a koń pod wierzch od kilkunastu do nawet powyżej dwudziestu. Wół stanowił wydatek dwóch, trzech florenów. Floren lub dwa mogła kosztować na mieście para dobrych butów, podobnie elegancki kożuch. Dużo bardziej dostępne były za to czapki. Za jednego florena dało się ich kupić nawet pięć. Piekielnie drogie były nawet podstawowe oświetlenie domu. Litr oliwy kosztował ćwierć florena. Za taką kwotę można też było dostać jakieś trzy, może cztery świece. Łatwo przeliczyć, że mało który mieszczanin mógł sobie pozwolić na zapalanie światła przez całą zimę. Rynkowe ceny żywności też były dość wysokie. W połowie szesnastego wieku dzienne wyżywienie sługi folwarcznego w starostwie korczyńskim kosztowało poniżej połowy grosza, a personelu zamkowego poniżej jednego grosza. W innych miejscach kwoty te kształtowały się podobnie, rzadko przekraczając jeden grosz. Tak więc za cenę jednego florena można było zapewnić sobie dobre wyżywienie na cały miesiąc, albo przeciętne, nawet na kwartał. W Sieradzu około tysiąc pięćset czterdziestego roku bochenek chleba żytniego można było kupić za jedną dziesiątą grosza, chleb na cały rok za florena. Droższe było mięso. Andrzej Wyczański podaje, że w szesnastym i pierwszej połowie siedemnastego wieku cena jednego grosza za, wystarczyła do zakupu kilograma mięsa. Rzadszą przyjemnością były z kolei sery, droższe dwukrotnie od mięsa. Z drugiej strony za jednego florena można było kupić aż sto litrów piwa, podobną ilość gorzałki lub jakieś trzydzieści czterdzieści kur albo też sześć zajęcy. Rozrzut płac, potęgowany jeszcze przez koszty życia, był prawdopodobnie największy w dziejach Polski. Niesamowite bogactwo sąsiadowało z piszczącą biedą, pozwalając magnatom na zatrudnianie setek służących i werbowanie prywatnych wojsk. Tak właśnie narodził się polski Złoty Wiek.